Gruzja to jest taki kraj obdarzony miłością przez Boga. Ma piękne krajobrazy, niesamowitych ludzi, cudowne bogactwa naturalne, piękną historię. Jest to niezwykłe, rajskie miejsce na ziemi.
Jeżeli siadasz przy stole, masz zły humor, to otrzymujesz tyle toastów w swoją stronę, tyle takiej pozytywnej energii, że wychodzisz, wow, jestem super. <laughs>
Gruzja jest jednym z tych niewielu miejsc na świecie, że duża przynajmniej część Polaków mentalnie tam nawiąże kontakt od razu.
Chcieliśmy pokazać naszą Gruzję, czyli taką bardzo tak, przez taki subiektywny filtr przepuszczoną. Gruzję naszych przyjaciół, ludzi, których my spotykamy na swojej drodze.
You can smell, you can touch, you can hear, you can drink, you can many, many things you can do with this book, because here is real, real Georgia, real stories, real feelings.
I nie bójcie się emocji. Właśnie to, co nam się strasznie podoba, że w Gruzji nawet najwięksi twardziele nie wstydzą się wznosić toastów za miłość prawdziwą i głęboką i wieczną, więc pójdźcie w jej ślady.
Gaumardżos.
Gaumardżos.
Świat zaczyna się tuż poza naszymi granicami. Warto go zwiedzać, warto poznać inne kraje i się w nich zakochać jak Marcin i Ania. A potem tylko śpiew, taniec i picie wina do rana.